Halo, halo, dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie na kanale Biszop w grze Heroes of Might and Magic 4. W ogóle kapłem się, że mam w tytule napisane Might and Magic Heroes 4, nie wiem totalnie czemu. No chyba jestem delikatnie głupi. Słuchajcie, na dzień dobry, chciałem bardzo podziękować Piotrkowi za komentarz. Nie chciał być wpisywany na listę save'ów, więc go nie wpisujemy. Szanuję taką decyzję. Po pierwsze, na mapach są leżące szkielety, które dają artefakty. Tak, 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 w poprzednich mapach to było przeze mnie wykorzystywane. Jeśli tylko je gdzieś widziałem, to podchodziłem do nich. A po drugie, tu gdzie zaczynałem scenariusz, był strażnik graniczny, do którego miałem przynieść fiolkę kwasu, którą dostałem faktycznie przy tych chłopach. I totalnie po prostu zapomniałem do nich podejść, więc zaraz się tam udamy. Za 30 pierdolniczków. No dobra, no ale każdy ma level up, nie? Magia natury na podstawowy chyba ci nie jest potrzebne. Dowodzenie na podstawowy mogło być całkiem niezłe. Weźmy to. Zarządzanie, ojej, ty masz tak nasrane tych umiejętności, ale dostałaś magię ładu, więc to jest całkiem fajne. No weź sobie te zarządzanie, jak już to masz. Ty magii natury totalnie nie potrzebujesz, więc spoko, weź sobie dowodzenie na arcymistrzowski. Wskrzeszanie na mistrzowski górnictwo masz, okej, ale to już... Te szlachectwo w sumie niepotrzebne to jest na was wszystkich. Wskrzeszanie weź. Urok, poziom podstawowy na Proeto, okej, ale weź sobie łucznictwo póki co. No i zostaje jeszcze Circuit Hand, walkę na mistrzowskim, bo tego ci zdecydowanie brakuje. A, mamy dalej wyłączone animacje, no dobra, spoko. Możemy mieć plus 105 punktów magii, fantastycznie. Możemy dalej mieć wyłączone te animacje, chyba to w niczym za bardzo nie przeszkadza. Modlitwę spoko, to już znamy, miksturę szybkości spoko. No, słuchajcie. Dzisiaj nie wypiłem kawuśki. O, proszę bardzo, dzisiaj nie wypiłem kawuśki, bo wstałem rano i co się okazało? No właśnie nie, że świat pojebało, ale że mi kawy było za mało, że tak zarymuję i zwyczajnie w świecie brakuje mi kawy. Słuchajcie, w ogóle nie, mam strasznie ciemną kamerkę chyba, nie? Albo mi się coś wydaje, albo mam strasznie ciemną kamerkę dzisiaj. A zróbmy sobie tak, no delikatnie mi to tutaj nałożyło taką biel, nie? Na mordę. Jak sobie delikatnie jeszcze odsłonię roletce, to mi to coś zmieni, czy nie? Niewiele. No dobra, trudno, no jeżeli dzisiaj będziemy... Aha, co jest ważne. Słuchajcie, najbliższych parę odcinków jest nagrywanych na zapas. Parę odcinków oznacza w gruncie rzeczy nie wiem ile, ale na pewno 2-3 odcinki tak do soboty minimum bym chciał mieć się nagranego. A to dlaczego? A to dlatego, że słuchajcie, tak jak mówiłem, wyjeżdżam na najbliższe święta, czyli na święto zmarłych, wszystkich świętych. Wyjeżdżam do mojej rodzinnej strony, no i zwyczajnie w świecie nie będę miał jak nagrać się dla was, więc no mam w planach teraz zrobić sobie krótki maraton nagrywek. Będzie to, o tutaj ominąłem szkielet jakiś, faktycznie. Zrobić sobie jakiś krótki maraton nagrywek po to, żeby właśnie, o, to chciałem założyć.
Ty i tak niewiele robisz w gruncie rzeczy z tego strzału, więc weź sobie to, a będziemy zadawać lepsze obrażenia po prostu jednostką tam, nie? Okej, tu zapiszemy rozgrywkę. No, więc prawdopodobnie te odcinki już nie będą po 40 minut robione, a bardziej po 20-25. Także też, wiecie, zdołał się tutaj obrobić z tym wszystkim. No ale zrobię wszystko, żeby te odcinki pojawiały się mimo wszystko, żeby nie było żadnego przestoju na kanale, bo już było za dużo tych przestojów zwyczajnie w świecie, nie? Dawaj tu. Super, plus 3 do ataku, to też jest fajne. Demoniczny ogień, niechaj będzie. 12 koła, weźmy to. Okej, no ale rozwinęło nam tą umiejętność u każdego. Okej, aha, i z tego sobie możemy po prostu tutaj przyjść, porozwijać umiejętności. Spoko, to jest całkiem fajna opcja. Jak najbardziej jestem za tym. No i idziemy dalej eksplorować te mapy. Co tutaj się kryje, co tutaj się dzieje. Bo to będzie nam przydatne. Cyklopersy i nomadzi. To może nie być aż takie proste. Pytanie, ile będzie tam tych cyklopów. Ale jeśli nie będzie jakiejś tragedii, to powinno być wszystko w porządku. No okej, trochę ich jest. Lysanderze, ściągnij jedną piątkę. Super, dobrze, że mi nie wjechałeś w... Nie uderzyłeś w dwie jednostki, tylko w jedną. Więc to jest na pewno in plus. Ładuj tutaj. Raz. Aha, to bardzo słabo żeś strzelił. Dobra. Chociaż w gruncie rzeczy wy mi nie zrobicie nic złego. No właśnie. Wy mi nic złego tutaj narobić nie powinniście, w razie co zwyczajnie w świecie, słuchajcie, wskrzesimy się aniołem, nie? I tyle, no. Nie będzie tutaj większego problemu, tak mi się wydaje. Ile ci helta zostało? 187, w ogóle nie mamy o czym rozmawiać, nie? Chłop jest tak tankowny, że... O, mają first strike, no ale dalej, no. Chłop jest tak tankowny, że naprawdę. Akurat cyklopersy mają chyba pełną skuteczność w walce wręcz, więc na to trzeba by ewentualnie uważać, no ale jak widzicie, na pewno nie przy tym stanie rozgrywki, na pewno nie na tym etapie rozgrywki, gdzie mamy tak chorych bohaterów po prostu. Fantastycznie. Siarka plus 5, spoko, jakbyś jeszcze trafił w te. A dokąd nas to prowadzi? A, możemy sobie wybrać, gdzie chcemy się dropnąć. Dobra, to ja tam nie chcę. Tutaj mam strażnika granicznego. Ja tam widzę diaboły. Grupa diabołów, okej, nieźle. Strażnicy wychylają się z okien, jeden zaś odzywa się. Dostarcz nam dowodów, o którym wspomniałeś. Pokaż prawdziwych rodziców króla Wortona, wtedy pozwolimy ci przejść. Przyglądacie się jak... Aha, bo to są jego starzy! A, to może wypadałoby to czytać. Przyglądacie się jak Sir Ketien i Lady Deste przedstawiają się strażnikom wieży. Na całe szczęście dowodzi nimi weteran królewskiej armii, który niejedną bitwę stoczył u boku Ketiena. Dawni towarzysze broni witają się serdecznie. Do strażników szybko dociera, że Worton nie jest prawdziwym królem. Przepraszają więc za wsparcie udzielone Łajdakowi. Okej, i nam teraz otworzyli tutaj przejście.
Okej, dostaliśmy ten zamek teraz. Ale zajeboza. Fajno. Fajno, fajno, fajno. To miłe, że się do nas przyłączyli. Tylko że no jesteście gównem. No trudno. Fabryka wajs, nie wiem, cokolwiek potrzebuję, żeby dojść sobie po prostu do ołtarza światła, nie? Więc w sumie zróbmy na początek ratusz sobie. No bo więcej tak tutaj za bardzo nie będę potrzebował. 200 na expy przerobię po prostu wszystkich i tyle, nie? Tak zawalczymy. Ale no z tego zamku raczej nie będziemy, na pewno z tych jednostek nie będziemy korzystać, bo są nam w zwyczajnym świecie bardzo niepotrzebne na tym etapie już rozgrywki, bo walczymy z całą armią. Armią, no armią walczymy, <laughs> nie da się inaczej. Ale walczymy z samymi bohaterami plus aniołami. To jest zestaw, który mnie bardzo, bardzo jara i nie potrzebuję tak szczerze nic więcej, nie? Dobra, czyli to są rodzice tego Wortona, okej. I oni się przyłączyli do nas do armii i teraz są przeciwko swojemu synowi, tak? To nie wiem, takie... Się to takie bardzo filmowe, nie? Ale tak in real life jakby dla mnie to nie ma żadnego zastosowania, bo wątpię, żeby jakiś rodzic faktycznie aż na tyle był w stanie poświęcić się dla narodu, żeby swoje własne dziecko gdzieś tam, wiecie, zetronizować chyba, że nie wiem, może wiedzą, że faktycznie jest złym dzieckiem, źle go wychowali, nie wiem, whatever. Tak czy srak, jakby jego starzy przyczynią się do tego, że chłop dostanie wpierdol od nas, nie? I tyle w temacie. Jeszcze jak oni będą walczyć z nim na końcu, to będzie już w ogóle poronione dla mnie, no ale no czasem tak bywa, nie? Tak jak mówię, dość filmowe to jest i tyle, no. Nie sądzę, że w prawdziwym życiu miało to jakieś faktycznie odzwierciedlenie w tym wszystkim. No ale nie mnie oceniać, nie ja pisałem scenariusz do tej gry i w sumie powinienem zamknąć mordę, bo i tak nikogo to nie interesuje. Ładujcie wszyscy w duszki, a zaraz się zajmiemy zombiakami, nie? One nam nie powinny też nic złego narobić. Nie ma ich dużo zresztą, więc na luzaczku. Dobra, aniołku, dawaj tu. Raz, jeb. Lajzanderku, no siekaj w zombiaki. 20, 20, ładnie. Ściągnij ją. Super. Na prostej to bij. Super, super. <laughs> Zajebisty macie dźwięk. Jeb, jeb, wryj, wryj. Dobra, jeden padł, czyli jedna tura ostrzału na jednego typa. Dobra, spoko, luz. Damy radę, nie? Jeb, dawaj, Lajzanderku, dociśnij. Dociskaj, ile wlezie. No i sądzę, że już anioł jak będzie mógł wlecieć, to wleci. Po prostu, no, nawet nie wiem, czy zdąży, zdążył, ale to już na samą końcóweczkę dosłownie zdążył, nie? 250 zombiaków, nieźle. Tak, plus 2 drewna na dzień to będzie przydatne. Chodźmy tutaj, bo może są jakieś czary. A nie, tutaj nie będzie żadnych czarów, no tak. Racja, tu nie będzie żadnych czarów. Dobra, trudno. Oddajemy turę i lecimy dalej. Zaraz będzie trzeba zmierzyć z tymi diabłami tam i to już nie będzie proste, bo one są szybkie, no i generalnie to są diabły, więc no. Jaka by to część heroesów nie była, a czemu ja w mumię biję? W nich powinienem. Jaka by to część heroesów nie była, to oni raczej zawsze będą z kategorii tych upierdliwych, nie? Więc No, trzeba będzie się troszeczkę do tego przyłożyć na pewno. Siekaj tutaj w 42. A sprawą tych guli zajmie się anioł nam tutaj zaraz. Anioł pański. Dobra, nawet szybkie są te mumie, nie powiem, że nie. Ale czy to coś zmienia? Chyba nie. Chyba nie. Coś tam nawet na nas rzuciły, no nieźle, no ale nie jesteście w stanie nic zrobić. No widzicie, że aktualnie to jest tylko po prostu jak w LoLu, nie? Kliker po prostu. Klikamy, żeby rozwalić przeciwników i to jest tyle. Tutaj nawet nie ma większej jakiejś taktyki. I to nawet dobrze, że w sumie tak jest, nie? Nawet dobrze. Dobra, tutaj trzeba będzie już zapisać rozgrywkę. Aha, ale ja tu nie mam przejścia do nich. Okej, dobra, zapiszmy sobie rozgryweczkę na pewno. Żeby przeprowadzić tę walkę, bo ona nie będzie prosta. Ale oni mają zasięg, skurwysyny. A wy? Wy strzelacie. Dwa z blastem walicie. Dwa, dobra, nieźle. I tak szczerze, wbijaj tutaj. Ściągaj tą ósemkę już, nie? Do 179 obrażeń ty nic nie zrobisz, tak? W takim razie daj to. Ty byś mogła iluzję stworzyć w gruncie rzeczy, ale wolę to najpierw. 159 obrażeń tylko? Ojej, bardzo mało. To ściągaj tam jednego, a dwa razy 159 obrażeń. Dobra, to ma to jakiś tam sens. Daj mi modlitwę. I w sumie na nich bym mógł użyć jakiegoś tam, któregoś z tych moich czarów, nie? Które powodują... No coś tam powodują, nie? <laughs> Coś tam śmierci, nie? Bo oni są ze śmierci, więc... Ale dobra, poradzimy sobie z nimi bez tego. Nie potrzebuję żadnych czarów, bo jak widzicie, robimy tutaj niezłą muckę już tak naprawdę. Tak trochę obawiałem się tych diabołów, no jak widzicie, oni potrafili coś zrobić, bo naprawdę ładnie zjechał nam z HP, ale nie sądzę, żeby to miało właśnie przełożenie na coś dalej. Już w ogóle nie sądzę, żeby tutaj się coś miało złego zadziać w tym scenariuszu. Chyba że bohater będzie naprawdę posiadał chyba bohatera poziom 40. Nie mamy 30 pierdolniczków, ale zaraz będziemy mieć. Nie stanowi to dla nas problemu. Nie, to na to. Dziękuję. Super. No i kolejny level dla wszystkich w górę. To jest bardzo fajne. W ogóle ten chłop ma już 100 tysięcy do levela. Nieźle. Teraz zresztą tak samo. Weź sobie ten zwiat, co? Bo... Albo Lysanderowi damy zwiat. Jak mu siądzie zwiat, to mu damy zwiat. Zaklęcia poziom podstawowy. Co to daje?
Okej, weźmy to. Czemu by nie? Weź sobie tę walkę na arcymistrzowskim. Łucznictwo na podstawowym, urok na eksperckim. Weź sobie to łucznictwo, żebyś też coś zaczęła z tego robić. Walka wręcz, odporność na magię. Weź sobie odporność na magię. O, panu możemy dać zwiat, spoko. Całkiem git, opcja. No dobra, no ale tam przejścia nie było, ewidentnie, nie? No nie było. To którędy się tam przechodzi, co? No i to jest dobre, good question. Tu. Tutaj. W takim razie idziemy tam. Nie ma na co czekać. A to jest co? To jest obóz uchodźców, czy co? Nie, gildia górników. Okej, wydobywa złoto i coś tam. Dobra, spoko. 18, dawaj. 18, git. Dobra, ojej, jak to tnie strasznie. Nie, nie mam pojęcia, dlaczego tak jest. Jestem bardzo niepocieszony również z tego powodu. No ale. Dawaj to, chociaż mogliśmy tutaj ten zakon natury i tak dalej. Dobra, to tam najwyżej się przejdziemy, chociaż czy ja potrzebuję już tam przechodzić. Nie wiem. Daj mi na pewno 3 aniołki. Niech one już tam jadą do mnie. Niech jadą do mnie, czyli tutaj gdzieś, w tym kierunku. No, one mają nawet niezły ruch, więc to jest git opcja. I z tego zamku również 3 aniołki. Super. Dobrze, że tych kryształów trochę złapaliśmy po drodze. Nie ma aż takich dużych problemów teraz. No, czyli kolejne 6 aniołów, podwajamy ich ilość tak naprawdę w armii. Będziemy mieć ich już 12. A, czyli my tak będziemy teraz... Okej, ej, to bardzo klimatyczne akurat to jest. Czyli my tak będziemy teraz dostawać te miasta, tak? Bo oni się będą do nas po prostu przyłączać. Właśnie przez to, że usłyszeli, że Worton nie jest tym prawowitym dziedzicem, więc i oni postanowili się po prostu opowiedzieć po naszej stronie. Zajebiście, fajnie. Fajnie to jest przekminione, bardzo mi się to podoba. Nie mam wystarczającej... Aha, pierdolniczków nie mam. No dobra, to nie mam pierdolniczków, no to nie mam pierdolniczków, nie? To nic z tym fantem nie zrobimy. Albo i coś zrobimy. Szkoda marnować turę. Dziś jak piechotą nie chodzi, nie? Im szybciej tak to zrobimy, to tym szybciej to się zacznie nam spłacać po prostu. I tym szybciej wyjdziemy na plus, nie? Więc jak najbardziej to jest w pytkę. Dobra, ty aniołku tam. O właśnie, a tu są te... Oj, tu są te... I tu są te smoki. I to jest ta walka, która nie będzie należała do lekkich ani przyjemnych. Grupa smoków. To nie jest mało. Daj mi to. A co ja na klasztor potrzebuję? Opactwo. A na koszary? Zakon paladynów. Dobra, daj mi to opactwo.
Cokolwiek. Oddajmy turę. I chodźmy tu. I zobaczymy zaraz, co tu się jeszcze będzie mogło wydarzyć, nie? To, no. Boję się trochę tych smoków, słuchajcie, jest ich sporo. Chociaż my z drugiej strony mamy trochę aniołów teraz. Mogę ewentualnie sobie strzelić potkę na nieśmiertelność. Na jakiegoś bohatera. Na jakiegoś bohatera, który może coś tam dostać w ryja, nie? Pokaż mi te swoje, tak? Mikstura szczęścia nie, szybkości nie. Nieśmiertelności. 3 mikstury mamy. Weź sobie teraz. Nawet teraz. Hehe. Lysanderku. I trzecią, ostatnią niech dostanie... Dobra, Sir Kentain. Czy ktoś jeszcze z nas ma tutaj jakieś mikstury nieśmiertelności w zanadrzu? Nie, nikt nie będzie z nas miał tego. Więc okej, no już nie mamy więcej mikstur nieśmiertelności. Więc co, no zapiszemy rozgrywkę. Czyli ograniczyliśmy. Trzech bohaterów nam może paść z tej frontowej linii. Kolejnych trzech, no jeden z nich może paść, bo Archanioł wtedy może ich wskrzesić, nie? Ale one łupią, sukinsyny. Ale łupią. Ładuj tam. Jedna tylko, ojej. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Ja cię powinienem uleczyć. A! Dobra, mikstura nieśmiertelności. Dem dupy, że jej nie uleczyłem, ale dobra, spoko, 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 spoko. Jedna miksturka padła. Ale to tylko jedna, nie? To jeszcze jest tutaj szansa na coś, słuchajcie. Kurde, no tych tutaj kałamarnic trzeba się pozbywać, bo one będą mega fest groźne, nie? Dobra, ładuj tam za 200, fajnie. No chyba musisz tutaj zacząć bić. Za ile jesteś w stanie uderzyć? Za 1000 obrażeń, ładnie. Ale tak dostaniesz jeszcze na pysio, nie? Tam nie strzelisz, tam nie strzelisz, tam nie strzelisz. Dobra. Ładuj tutaj. Raz, dwa. Ściągnięta. Ściągnięta, to jest git. Ładuj tu. Bez kontrataku, nieźle. No ładuj modliszkę. Dwie. Pięknie, dobrze, to był niezły strzał. Był naprawdę niezły strzał. Ładuj tutaj jeszcze. Bardzo ładnie. Teraz ty. Daj mi grupowe uzdrowienie. Super. Mocno dostajemy. Mocno dostajemy, ale jeśli one to ustoją, tutaj te tyły moje, kula ognia. Okej, coś tam dostała. A co dostała? Nie wiem, coś tam dostała od tego. Coś tam się zadzianęło, nie? Zrób mi iluzję, co?
Fantastycznie. Ty nie możesz fakt faktem strzelać, ale możesz iść tutaj i się z nimi zacząć bić, nie? Oj, ale ty nic nie robisz. Ale ty nic nie robisz, ale ty jesteś gównem. Ja pierdolę, jak ty jesteś gównem. No dobra, no nic. To daliśmy trochę dupy. Dobra, uzdrawiaj się po prostu. Uzdrawiajmy się caluśki czas. Calusieńki czas się uzdrawiajmy. I tyle w temacie, nie? Ściągnij ją. Dobrze, super. Iluzji już nie rób w takim razie. Bo to nie ma większego sensu. Zrób to. Dobra, jedna padła. Lysander, bij tu. Czwórka, cudownie, fantastycznie. Ty bij tutaj dalej, spoko. Jeden padł, no przynajmniej ten kontratak ściągnięty, nie? Ała, ała. Okej. Not bad. 171 obrażeń. Walka wręcz, proszę się nie zacinać, gro. 369, wbijaj tu. Ustała to. Ustała to, słuchajcie. Super, jeden padł. Dobra. Uzdrowienie. One mają odporność na magię. Nie, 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 nie bij mnie. W ten sposób. Złejtuj. Boli. Bij. Ładnie, dwie padły. Dobra, spoko. O to chodziło. O to chodziło. Teraz możemy sobie zrobić tak. No, zrób sobie zasklepienie rany. Super. Bij tutaj, jak najbardziej. Lysanderze, ładuj tutaj. Fantastycznie. Ładuj tu. Dajcie mi tylko jeszcze anioła. Kurwa! Chciałem się aniołem wskrzesić jeszcze tam na aniele. Oj, przepraszam za ten wybuch agresji. Ale jestem zły w takim razie. Anioł w dupę. A mogliśmy go wskrzesić. No dobra, już trudno. Chodźmy po kopalnię złota. Mamy przede wszystkim bardzo mocne przejście odblokowane. Kim jesteś? Kolejne miasto się przyłączyło, super. Dalt, dobra, już myślę, że to jest Worto. Kolejne miasto dostaliśmy, fantastycznie. Zaraz sobie do niego oczywiście zajrzymy. Ale najpierw pozbędziemy się ciebie, gnoju. Kim jesteś? 18 poziom. Nawet coś tam masz, powiedzmy. Ale nie powinno nam to sprawić trudności.
Super. 1/4, 1/2, 1/2. Dobra, ładuj tutaj tę dwusetkę, a ty tam siekniesz? Nie siekniesz tam. No dobra, szkoda. No to pozbądź się czempiona. Dobra, nice. O, ty tutaj za to siekniesz. Raz, spoko, dwa. Okej. Ładuj tutaj dalej Preto. Raz, dwa. Nieźle, nieźle. Tam też nie sięgniesz, no to ładuj w giermka. O, ty nie strzelasz nawet, jak mi przykro. O, ja ty chcesz mieć większy zasięg chyba. Strasznie mi przykro. Nieźle podszedłeś, naprawdę nieźle. Spoko. Crusaderzy będą tutaj bardzo... jakby będą do zbicia. Trzeba będzie ich zbić. No ale... Bijaj. Dobra, ładnie. Ładuj w takim razie w Crusaderów. Ale oni są daleko z drugiej strony, to nie ma co też na nich marnować energii. Ładuj, a ty możesz strzelać, to dlaczego nie strzelać? Dobra, anioł w dupę. Ale to nie jest dla mnie bolesne, absolutnie. Bo sobie go wskrzesimy, nie? Tylko musimy to dobrze zrobić. Daj mi modlitwę, zwiększmy sobie atak. Lejzanderku, no ściągaj jego. Nie ściągnąłeś jeszcze, okej. Całkiem wytrzymały jesteś, kolego. To w takim razie, jak ty jesteś taki kurde mądry, daj mi jeszcze Masblesa, żebyśmy tylko mogli sobie zwiększyć tutaj ilość zadawanych obrażeń przezeń. To on już poszedł bardzo niebezpiecznie blisko. Uderz tu. Dobra. Patrz, ustał to, ale już tego nie ustoi. Dobra, fajnie. Ładuj tu w takim razie. Tamtych krzyżowców, no krzyżowcy troszeczkę nam łupną, nie? Ale damy radę chyba. Dobra, no masz pikiniera, kolego. No i teraz trzeba ci krzyżowca tu obijać. Ile wleci? Po prostu cudownie, on jeszcze w nas nie wszedł teraz nawet. 10, 9, o jak cudownie jeszcze się zdążymy wskrzesić. Tak, o to chodziło. Bang, zrobiony. Pięknie, fajna bitwa. Fantastycznie. Nie wiem, dokąd on tam jechał. Dokądś na pewno. Ten łuk jest chyba całkiem niezły. Dobra, zaraz sobie to ogarniemy. No, pozwala rzucać lodowy pocisk, fajnie. On tu ma zamek chyba, nie? No dobra, chodźmy na razie tę stronę spenetrować. Choć może powinienem mu się wbijać w zamek od razu. No nie wiem, chodźmy tutaj, na razie jak już chciałem iść tutaj, to chodźmy tutaj. I tyle, nie? A co tam dalej, to zobaczymy. Nie bałem, co tam się dalej kryje. No pomarańczka został chyba tylko już nam tutaj jako przeciwnik. A, mieliśmy sprawdzić ten drugi zamek. No, to on jest też na pewno pusty. No właśnie, tutaj nic nie ma. Tutaj tylko byśmy... A, tu mamy ratusz. Aha, bo to jest ten zamek, dobra.
O, a tutaj jest ten drugi. Tutaj budujemy teraz ratusz, absolutnie. No jest git, no tam nawet jakaś armia była, nie? Ale to nie jest armia w ogóle godna uwagi jakiejkolwiek, więc luzik. Jakby mamy wystarczającą armię. Tak mi się wydaje przynajmniej. Zdobędziemy sobie wiatraczek jeszcze. I będziemy mogli w takim razie iść w tym drugim kierunku już. Tam, gdzie prawdopodobnie jest jego zamek, słuchajcie. Mówię prawdopodobnie, bo nie jestem pewien. Ale wydaje mi się, że tak, że tam właśnie powinien być ten jego zamek. Swoją drogą, czy idziemy tutaj w te anioły? No dobra, chodźmy. Może się je uda jeszcze wybudować. Może one jeszcze będą miały jakiś wpływ na tę rozgrywkę, choć raczej wątpię. No ale nie, może być, słuchajcie, różnie. Dobra, chodźmy dalej. Okej, tu jest jakiś kolejny jeszcze zamek gracza czerwonego w ogóle. Tutaj tych przeciwników to po prostu jest mnogość, nie? Naprawdę jest mnogość tych przeciwników. To jest swoją drogą nawet fajne. Okej, wow, ilu was tutaj biegnie, nie? Aż przycinkę mi gierka złapała. Dobra, plus tysiaczek doświadczenia brzmi fajnie, błogosławieństwo brzmi fajnie, spoko. Co tutaj masz? Masz anioły już nawet, okej. To jest całkiem, całkiem nieźle z twojej strony. Ty jesteś gównem jakimś, który gówno chciałbym teraz pobić. Nie, więcej expa będzie. <laughs> Sorsza, nic nie masz. Dallas też nic nie ma. W ogóle ty nic nie masz, jesteś strasznie biedny, więc... Za 7000 sztuk złota? No, w gruncie rzeczy, przecież nie potrzebuję złota już za bardzo. No. Dobra, załączmy sobie jeszcze to, zanim cokolwiek. Załączmy sobie to, zanim cokolwiek. Balisy tutaj, no, fabryka machin wojennych. Zapiszmy rozgrywkę przed tym atakiem. A on tam ma jeszcze wyżej kolejny zamek. No dobra. Zapiszmy sobie rozgrywkę i na ten moment dziękuję wam wszystkim bardzo serdecznie za oglądanie tego materiału. Widzimy się i słyszymy się już jutro o godzinie 19. Trzymajcie się. Cześć!